Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Zaczynam od robienia kaweczki. Okej. Spiżarnia nie zamknięta. Syf. Ale nie jakiś duży do ogarnięcia. Okej. Będzie może mnie teraz gorzej słychać. Tak. Nie, nie podoba mi się. A robię sobie kawkę, jestem już w ogóle głodna. Jest 8:30, Alanek jest zawieziony do szkoły, Aleks został w domu, znowu, bo on jest znowu jakiś chory. Początkowo został w domu, bo wymiotował, potem miał trochę gorączki, a teraz ma znowu trochę przytkany nos, także generalnie ciągle coś z Aleksem. W przedszkolu jest raczej gościem. Także zapraszam na kolejnego vloga. Dzisiaj będzie vlog pod tytułem Perfekcyjna Pani Domu. Postanowiłam, że w dzisiejszym vlogu będzie trochę taki jakiś polecajek. Co fajne, co niefajne. No, także do za chwilę.
Pack your bags, we're leaving today. What is taking you so long? Don't look back, we're on our way. Turn up our favorite song. We're going wherever the wind blows, and enjoy the ride along the way. Forget the past, we'll be okay. Let's both sing along with open arms. We embrace the life with open eyes. We observe.
Hej, hej, hej. Witam Was serdecznie. Jest już kilka dni później, odkąd nagrywałam ostatniego vloga. Ale już nie dokończyłam tamtego dnia nagrywać, on mi się ten dzień w ogóle słabo skończył, już nie miałam też na nic ochoty, kurde, nie lubię takich ustawień, jak mnie nie widać. No. Tak. No już mi się nie chce opowiadać, jak chcecie, to możecie wejść na MssGold, tam na transmisji ostatniej opowiadałam, o co chodziło. Już mi się nie chce więcej o tym gadać. Robię, słuchajcie, przetwory. Wczoraj robiłam dżem z jabłek, dzisiaj robię dżem z gruszek. Jabłuszka oczywiście własne z takich tutaj sadów naszych, może nie tutaj, ale z naszych sadów.
Także trzeba wykorzystać. Też powiem Wam, że nigdy wcześniej nie kupowałam słoików i słoiki bardzo drogie. Także ja robię teraz jabłuszka. Jeszcze mam w planie, ale to już nie dzisiaj, zrobić z gruszek kompot i może jakiś syrop, a może tylko kompot. I z jabłek też jeszcze kilka, żeby wykorzystać maksymalnie. Wiecie, zawsze będzie co jeść w ramach kryzysu. Chwilę. Muszę iść. Hej, hej girls. Słuchajcie, tak skaczę bez sensu w ogóle z tym vlogiem. Nie mogę go dokończyć, dlatego dzisiaj już dogrywam resztę materiału. I naprawdę, słuchajcie, kończę i go mam nadzieję dodać dzisiaj wieczorem. Zaczął się nowy tydzień, dzisiaj już wtorek. <clears throat> Ja właśnie zbieram się na zakupy i dzisiaj ogólnie dosyć nietypowo, bo jadę do Lidla. <laughs> Jakoś tak mnie zachęca swoim wyglądem ten Lidl, a jestem bardzo przyzwyczajona do Biedronki. No, a mam w sumie jedno obok drugiego. Także jadę. Ja kiedyś już robiłam podejścia do Lidla, powiem Wam szczerze. Ale no jakoś nam to nie pykło. To było dawno temu, jak jeszcze mieszkaliśmy w bloku, w mieszkaniu i też mieliśmy bliżej, nawet pod samym nosem mieliśmy Lidla. Ale jakoś nam to nie szło i potem pamiętam w ogóle, że mieliśmy już taki, <clears throat> że główne zakupy robiliśmy w Tesco. Mieliśmy jakieś produkty, po które zajeżdżaliśmy i do Biedronki, i do Lidla. No, także właśnie tak było. Dzisiaj spróbuję, nie wiem, czy mnie to przekona, no bo Biedronkę jednak też lubię, ale no dobra, no zobaczymy, zobaczymy. Jak gdyby też zawsze jak o tej godzinie jadę do Biedronki, to nie ma ludzi, także ciekawe, czy będzie tak też w Lidlu. Słuchajcie, wczoraj w ogóle udaje się na razie, że chłopaki chodzą oboje do przedszkola. Trochę myślę, że wpłynęło już też na Aleksa to wszystko, co podaję mu na odporność, czyli właśnie zestawy witamin. Ja zrobiłam też te syropy z pigwy. Daję im te syropy z pigwy. Alanek jeszcze taki z czarnuszki syrop. Taka sama czarnuszka tłoczona na zimno. Czarnuszka, tak dobrze mówię, no. A Alex jeszcze po prostu ma też suplement witamin, dlatego że on bardzo mało je i ma ogólnie, nie robiłam mu badań, ale wiem, że ma na pewno niedobory witamin. Patrząc przez to, jak on się odżywia, nawet nie je w ogóle prawie żadnych owoców, warzyw żadnych. Także też mu jeszcze włączyłam właśnie dodatkowo po prostu takie czyste witaminy.
No i zobaczymy, czy to coś przyniesie. No i ja w związku z tym postanowiłam, jak gdyby na gorąco, udało mi się szybko, wczoraj dostałam się do lekarza takiego rodzinnego, który gdzieś tam powypisywał mi dalsze skierowania na krew do tam dalszych specjalistów i tak dalej. No także dalej będę działała pod kątem mojego zdrowia i diagnozowania mnie, gdzie już jakieś tam są u mnie podejrzenia o tą insulinooporność. I no jestem bardzo tego ciekawa właśnie wyniku. W piątek jadę na krew. No i jestem bardzo, bardzo ciekawa. W poniedziałek, nie, właśnie we wtorek za tydzień idę już do pierwszego specjalisty, a w sumie do drugiego to muszę jeszcze dzisiaj raz zacząć dzwonić, ale tam jest i tak dopiero od 10, bo wczoraj nie odbierali. <clears throat> No i tak właśnie zaczęłam działać trochę z tym zdrowiem. No i co jeszcze dzisiaj? Jadę na zakupy. Później muszę ogarnąć paczki, powysyłać. I chyba muszę porobić dzisiaj kompoty. Tak, bo skończyłam te drzemy w weekend, tyle ile wyszło i zostało mi jeszcze właśnie trochę jabłek też, ale to już takie zostaną raczej do zjedzenia. I zostawiłam właśnie trochę gruszek na takie kompoty, syropy. Też pokupowałam właśnie takie półlitrowe słoiki na to. Także myślę, że dzisiaj muszę już też ogarnąć te kompoty, bo te gruszki, wiecie, leżą i zaraz będą no gniły, po prostu będą gniły. Na weekend też, słuchajcie, no byliśmy, kurde, bo tak się zamyśliłam teraz. Było świniobicie, także jeszcze rozkładałam właśnie świniaka. O, tak, dostaliśmy świniaka. I go nie rozbierałam, tylko rozkładałam wczoraj, o, w lodówkach. O tak może powiem ściślej. No i to tyle. Zbieram się. Odezwę się jak wrócę. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś będę zachodziła. Na pewnie do Pepco, bo zawsze jestem ciekawa, chociaż też szukam butów właśnie dla Aleksa w Pepco. Ale bo widziałam, że są na zdjęciach, widziałam, że są w Pepco, ale ostatnio byłam w dwóch Pepco i w żadnych nie było, także zobaczymy. Kończę, bo ziewam i ziewam. Kawy jeszcze nie piłam, ale zajadę sobie po drodze na Orlen i kupię właśnie kawkę. No hej, <laughs> posuń się, firanko. Jestem już, słuchajcie, po zakupach. Byłam w Lidlu. Chociaż był moment załamania, w sensie nie załamania, tylko no wiecie, że już tak mówię, a nie, może jednak pójdę do Biedronki, szczególnie, że i tak w ogóle szłam do Biedronki, bo oddawałam tam jedną rzecz.
Ale nie, dobra, pojechałam. Jeszcze szczególnie mówię też pod tym względem, wiecie, że zbieramy te naklejki dla Alanka na te kolejne maskotki. No i mówię, no jednak to zakupy jakieś do tyłu też, nie? No ale chociaż te talenciaki jakieś tam dostałam. Trochę mi ciepło, chyba się rozbiorę. Dobra, jestem. I pokażę Wam zakupy z Lidla. Nie wiem, może też Wam później pokażę, ale no byłam też w Pepco i w Rossmannie. I pokażę Wam, co kupiłam. W Pepco kupiłam skarpetki z myślą o Alanku, bo taki fajny zestaw czarne i białe skarpety. Kosztowały 10 zł. Nawet tu nie jest napisane właściwie, jaki jest to rozmiar. Fly High. A nie jest, ja nawet tego nie widziałam. To jest 35-38, one właściwie mogą być dla mnie, a były też 31-34. No dobra, zobaczę, jakie one będą na Alanka. Chociaż będą dobre na niego już też, nawet jak będą troszkę takie wyższe i będą miały mu wystawać z butów, to w sumie też bardzo przecież fajnie. Sobie kupiłam taki biustonosz. W sumie do tych właśnie nawet leginsów mam je teraz. Z tego Cardio Bunny właśnie w tym pięknym kolorze. Ja bardzo lubię ten kolor tej oberżyny XL. Mam nadzieję, że będzie pasował na mój biust i że będzie fajnie się sprawdzał. Nawet czasami tak na co dzień do noszenia, że będzie dobrze trzymał ten biust. W sumie nie wiem, czy ja mam jakikolwiek taki stanik sportowy, powiem Wam szczerze. I w Pepco jeszcze kupiłam tylko zeszyt Alankowi, bo on potrzebuje taki duży A4. Był tylko taki w linie, mam nadzieję, że taki będzie mógł być. Jakichś tam zajęć logopedycznych. No i w Rossmannie. W Rossmannie tak, piankę do golenia dla Adriana, bo mu się skończyła. Nie wiem, czy to jest, kosztowała 10 zł, nie wiem, czy to jest dobra cena, bo w sumie widziałam, że w Lidlu są tańsze. No i ja wszystko praktycznie, co teraz kupiłam, kupiłam trochę rzeczy do twarzy, to kupiłam z promocji, żeby sobie, wiecie, nie będę otwierała na przykład kremu teraz, bo jeszcze mam krem, który używam, ale już mi się kończy i wtedy zacznę używać tego. Był też na promocji, chyba był za 17 zł. A nie, to jest z Pepco, Paragon. To jest z Rossmanna. W Rossmannie zapłaciłam 122 zł i słuchajcie, każda rzecz była na promocji, którą kupiłam. Oprócz torby. No to tak, miksa z 29 minus 11 zł i ona była za 17 zł. I to jest ta masko krem właśnie, taki super nawilżający niby na noc. Weszłam tak szybko, poczytałam opinię, no to ma całkiem dobre opinie. Jest tu, o nie, nie jest zalakowany, ale i tak go niedługo już zacznę używać, bo tamten mój się już kończy, który mam.
Także ten będę sobie następny używała właśnie na noc, na takie mocniejsze nawilżenie. Zimą ta skóra się bardzo też przesusza. To w ogóle tak na początku mnie przychyliła w ogóle do tego butelka i później patrzę, co to w ogóle jest. A to jest, słuchajcie, to jest tonik, który peelinguje, czyli jest to na zasadzie tego peelingu z Pixi, z Sephory, którego kiedyś używałam i ja byłam z niego właśnie zadowolona. Byłam naprawdę zadowolona, bo on fajnie złuszcza naskórek. No i tutaj mamy też 5% kwas glikolowy. Ekstrakt z arbuza dodatkowo do codziennego stosowania i też był na promce. I też był na promce. Gdzie to jest? L'Oreal. Z 40, 15 zł taniej, to on wychodził 24 zł. Ten tonik z L'Oreala. Właśnie on ma też wygładzać i rozświetlać, czyli takie działanie właśnie jak tamten z Pixi i właśnie dlatego go wzięłam. I teraz do zmywania makijażu, bo dopiero teraz skończyło mi się to z Basic Lab, słuchajcie, to mleczko takie. A no w Rossmannie nie ma Basic Lab, nie napotkałam, bo bardzo fajna była ta emulsja, ale kupiłam też ja właśnie taką emulsję teraz z Fluffa, bo była na promocji, ale szukałam właśnie takiej już emulsji. Emulsja z Fluffa była z 37 minus 12 zł, ona była chyba za około 27 zł, o ile dobrze kojarzę. Taka właśnie emulsja. Miałam też wziąć to masełko z Fluffa, bo w sumie kiedyś je używałam, no bo ono też jest teraz na promocji za 15 zł, ale no wolę ogólnie formę, gdzie są jednak takie pompki wyciskane, gdzie nie trzeba tych paluchów wkładać jak gdyby. I do oczyszczenia dwuetapowego, bo tak, tamto mi się skończyło, skończył mi się też ten żel z Lirene i teraz jeszcze mam ten z Cetaphilu, tą delikatną emulsję właśnie ją na koniec jak gdyby domywam, tak? Nie, najpierw ja myłam tym Cetaphilem. I tu kupiłam z Botanic łagodny właśnie żel do mycia twarzy i on był na też promocji, bo kosztował tu 22 minus 8 zł. On był za 13 coś. Taki łagodny żel do mycia, też z pompką. Także lubię. I słuchajcie, kupiłam sobie, nie w Pepco właśnie, bo w Pepco właśnie chciałam sobie kupić, ale były tylko teraz te w wersji świątecznej z czerwoną obwódką tutaj. Nawet nie wiem za ile. Tortownicę. Ja miałam swoją starą i w ogóle ja ją wyrzuciłam, jak się już tutaj przeprowadzałam i nie miałam takiej tortownicy i jakoś na co dzień o tym nie pamiętałam w ogóle i kilka razy przez to nie upiekłam ciasta. Raz poszłam do Mariki, pożyczyłam. I dzisiaj właśnie nawet o tym pamiętałam i w Pepco chciałam kupić, ale mówię nie, z tą czerwoną obwódką bez sensu nie kupuję. Ale w Rossmannie były, też były na promocji.
To jest akurat właśnie z Floriny, dlatego wzięłam tą z Floriny, bo były też z jakiejś takiej firmy, której nie znam jak gdyby. Florinę znam, bo miałam i garki, jakieś tam noże mam też z tej Floriny. I tamte były na przecenie za 25, a ta była za 29, po prostu za 30 z 40, o tak, bez tych tam jak gdyby końcówek groszy, bo to mówi 39,99, po prostu z 40 na 30 zł była ta z Floriny i ona jest z takiego, ja mam też garki w sumie chyba właśnie z tego, także mam nadzieję, że po prostu dłużej posłuży niż tamtą, którą miałam wcześniej, kiedy wiecie, że rdzewieje i tak dalej, i tak dalej. I to jest 26 chyba centymetrów, 24. 24 jak gdyby wystarczające. No, także to są zakupy Pepco Rossmann. Idę zaraz rozpakowuję zakupy z Lidla. Powiem Wam, że ja ogólnie jestem naprawdę pozytywnie Lidlem zaskoczona. Lidl moim zdaniem zmienił się bardzo pozytywnie z tamtego okresu, kiedy jeszcze kiedyś próbowaliśmy chodzić na zakupy. Tam jest teraz tak duży wybór wszystkiego, kiedy mam porównanie do tej Biedronki, może wiecie, Biedronki też są różnie wyposażone. Ta Biedronka, do której ja chodzę, no jest taka dla mnie podstawowa, ja tam nie widzę aż takich wyborów. No nie wiem, no na razie mi się ten Lidl jak gdyby spodobał, bo naprawdę tych owoców jest tak dużo różnorodnych, jakieś nawet takie w sumie nieznane, mięsa jest bardzo duży wybór, wszystkiego, naprawdę wszystkiego, w każdej prawie dziedzinie coś tam można kupić. Fajna była nawet kolekcja z Harry'ego Pottera, bluza, spodnie, ale no niestety nie było dla Alanka rozmiaru, bo bym mu kupiła, szczególnie, że były granatowe, a to jest w sumie jego kolor granatowy i ja lubię tę kolekcję Harry'ego Pottera, naprawdę. W poprzednim roku kupowałam mu też dres, taki bordowy, bardzo go lubiłam, ale z niego wyrósł, szczególnie, że to było z Pepco, a w Pepco to się bardzo kurczy. A ja miałam jeszcze do jednego Pepco zajechać, bo weszłam do tego Pepco tutaj koło mnie jak gdyby i były te buty, które w sumie szukam dla Aleksa, ale nie było w Aleksa rozmiarze, były za to one w Alanka rozmiarze, a tak bardziej myślałam o Aleksie, żeby jemu takie te buty kupić. I ja mu już chciałam 25 kupić, a było tylko 24 i miałam jeszcze podjechać do jednego Pepco i w sumie mi wyleciało to właśnie z głowy. Także nie wiem, czy teraz będę się jakoś wybierała. Zobaczę. Idę rozpakować te zakupy. Idę rozpakować zakupy spożywcze. No i biorę się za nadawanie, a później zapakowanie paczek. Tak, a później obiad, kompoty dzisiaj na obiad. Zostawiłam sobie żeberka, świeżutkie, najświeższe. I takie w garku uduszone, czyli z takim jak gdyby sosem własnym. I co? I do tego będą ziemniaki i właśnie coś tam, jakaś surówka, bo kupiłam taką, może być dobra, bo ze słodkiej kapusty.